O, poleciał p***a. Nie pierdolną. No trudno. Nie no k***a. <laughs> Pa, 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 ktoś tu biegnie. Jakiś M M A.
Czekaj, czekaj, nie schodź, nie wychylaj się.
O ty k***a, pa, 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 łupnie. Nie łupnął.
Ty, on ma osiemset punktów. Schodź na dół i go lejemy.
Pa, pa.
Kurpie strzał. Ostrzał.
Ostrzał, kurwa. O k***a.
Dobra.
<laughs> Ale ja.
Słychać?
No, siemka.
Siema.
Siema.
User disconnected from your channel.
Dajesz mi perłę.
Kiedyś, nie mu, kiedyś może się nie udać, pamiętaj. Oni się stakują w jednym miejscu.
Nie, ja muszę iść na dół, bo nie mam tych.
Pa, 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 pa. O, i dwóch poleciało, pa. Ktoś. Pierdolną, asysta plus pięć. <laughs> O H T podłoga bitka.
Ej, schowałbyś mi seta?
A on się tego nie spodziewa totalnie. Jeb, ku... O kurwa. O kurwa.
Patrz, Adii, chodź za mną. Tu się da wejść. Jesteś? A to nie to.
O! E, kurwa, zbugowałem się. Rozumiesz, chłop mnie tak snokował, że ja się zbugowałem w kwarcu. No weź. O, pa, pa! Pa, ty! Ty, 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 spadł tu, spadł chuj jakiś.
Ej, nie zaliczyło mu.
Asysta, dobrze!
Nie zaliczyło mu, nie zaliczyło mu. Ej, daj mi tego chłopa.
Dobrze, dobrze.
A, zbugował.
A, a, a. Ej! O nie. Kurwa, zdechłem. No nie, no.
Ogarnęli. Ogarnęli.
No kurwa, ja chłopa dotknąć nie mogę.
Wszystko zabudowali.
No aha, dobra. Że ja chłopa dotknąć nie mogę. Niesamowite.
Dawaj na drzewkę, tu jest.
Na drzewka, na drzewkę, na drzewkę, na drzewkę, na drzewkę. Dobra, perłę cykłem.
O kurwa.
O kurwa, very big problem. I to o kurwa, o, o, o.
U mnie to samo.
Very big problem, very big problem.
Bania mi.
O kurwa, ja też nie mam właśnie tego. Dobra. Wchodzę tam, kurwa, wchodzę tam.
I miałem seta na zmianę na szczęście. Skałem ze mną perły. Mam pięć refili. A ty?
Dobra, jeden poleciał. Ja też mam sześć refili aktualnie.
Ja jestem na fle. Gonią w cztery, gonią w czwórkę.
Jestem na gildii Flash, gonią mnie w czwórkę. Koniec, koniec, koniec. Bo się knokają jak. Możesz?
Czekaj, bo ja zwalam to ich z tych. Z becz, z drzewki.
Chyba się bili za to, że im tyle itemów wyjebaliśmy na...
No <laughs> chyba to.
No. Nie śmiej się, proszę.
Dobra, poleciał kolejny. Łupnął. Koksa dał, koksa dał.
Nice.
<laughs> Hello. No kurwa, on przecież noka nie ma za chuj. Dobra. Został. Kurwa mnie będzie tak y, maltretował tutaj. Pierdolony. Ja jestem na ponmach dalej, nie?
Zabili.
Dobra, poleciał, łupnie. Łupnął! <laughs> Dzięki! Ale jaja.
My, my zabiliśmy. My zabiliśmy dwóch, my zabiliśmy dwóch.
Ja też dwóch. No chyba was p***bało. No kurwa, serio?
Masz jakiś na tą drzewkarkę tam?
No, siema.
Mnie goni siedmiu.
Ja perłuję na to drzewkarkę i spalam im.
Ja już też próbowałem.
<laughs>
Albo tu
Pies, idzie pies, idzie pies, białą plamę ma na brzuchu.